No nie tak sobie wyobrażałem przyjazd po raz pierwszy na ładny tyski stadion. Co mogę powiedzieć o meczu? Na pewno byliśmy zespołem, który chciał prowadzić grę, prowadził tą grę. Przegraliśmy wysoko. Trzy stałe fragmenty, dwa rzuty rożne i wrzut z autu praktycznie załatwiły sprawę. Mamy problem przy stałych fragmentach gry i dzisiaj się to potwierdziło, mimo iż mieliśmy określone, przydzielone krycie, to niestety nie udało się zapobiec interwencji albo inaczej skutecznemu strzałowi głową przez Boczka. Później druga sytuacja podobna. No i mecz ustawiony, można powiedzieć. Po przerwie staraliśmy się odwrócić losy spotkania, ale z kolei rozgrzaliśmy świetnie Florka, który dzisiaj w wielu sytuacjach naprawdę spisał się wspaniale. Stąd nie udało się nam strzelić nawet tej honorowej bramki. Wrzut z autu i stracona bramka na 3-0 podłamała chłopców, mimo iż dążyliśmy do tego, aby odwrócić losy spotkania, to już niestety nie starczyło nam argumentów, a zespół GKS-u Tychy bardzo mądrze się bronił, stąd zwycięstwo gospodarzy, które trenerowi Szatałowowi gratuluję.
No na pewno cieszymy się, jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Jeżeli wrócimy o dwa mecze wstecz, ja myślę, że może nie dobry, ale poprawny mecz graliśmy do 55 minuty w Mielcu. Dobrze graliśmy pierwszą połowę w Siedlcach, ale wszyscy wiemy, że w piłkę się gra 90 minut, ponad 90 minut. Dzisiaj można powiedzieć, że zagraliśmy cały mecz poprawnie, z pełną koncentracją. Oczywiście było widać, że od 65 znowu brakowało nam zdrowia, ale udało się dyscypliną taktyczną utrzymać pozytywny wynik. Na pewno tutaj brawa dla chłopaków, widać było, że grali te ostatnie 25 minut na oparach. Brawo dla nich. Na pewno bardzo dużo pracy przed nami zimą, bardzo ciężkie prace, ale dzisiaj na pewno cieszymy się, że udało się przed swoimi kibicami zdobyć 3 punkty. Dziękuję.